Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Motorola Moto G pięćdziesiąt kontra T C L dwadzieścia S E. W T C L-u mamy Snapdragona czterysta sześćdziesiąt cztery giga ramu, w przypadku Motorola mamy Snapdragona czterysta osiemdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM. Oba smartfony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację i lepiej nimi zarządza. Jeżeli chodzi o RAM, to samo robimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro, Motorola, AliExpress. No jakby Motorola w ogóle działał dotyk, to by było super. No dobra, jeszcze raz, będę się starał. No, no, no to przed chwilą też dotknąłem już, ale AliExpress. No chyba szybciej, no tu reklama wpadła, no więc ciężko porównać. Ceneo, Motorola, Galerię, też Motorola, H B O Go, Motorola, Ipla, Motorola i jak dojadę kropka p l, też Motorola, mapy. Mm, trudno, tu musiałem coś przycisnąć, trudno. Player kropka p l, Motorola, O L X, też dla Motorola, Pyszne kropka p l, dla Motorola, no tu T C L, naprawdę wolny telefon. Glovo, czyli no tani. Jak ktoś nie wymaga niczego, no to bierze się tańsze smartfony, chociaż no w miarę wyświetla coś, fotki w miarę wyjdą, dużo aparatów, szmery, bajery, no ale działa wolno. Sklepy dla Motorola, Spotify też dla Motorola. No tu się czeka, tu się czeka. TapTalk, Motorola, TripAdvisor, też Motorola, Twitter, Motorola, Uber, również Motorola, Wykop Motorola, YouTube, Motorola. No dobra, RAM cztery giga w obu. Nie spodziewam się, żeby w tych smartfonach cokolwiek w tym ramie pozostało. Co na razie widzicie. A Ceneo Galerii też nie ma. H B O Go, no bo po co? Ipli też nie ma. Jak dojadę też poza. O, o tutaj jakby było. Chociaż myślę, że to się ponownie uruchomiło. Mapy poza. Player. O, player jest w T C L-u. O, X też. O, proszę. No, ten po prawej lepszy niż Motka, bo tyle samo ramu. A można? Można coś w nim zachować. Tu sklepy w obu. Ale już no, T C L zwalnia. Strasznie musimy na niego czekać. Czuję, że jest, że jest powolny, ale, ale ramem coś tam działa, no jak widać. Twitter, o tu jest w ramie, tu nie. No Uber jak widać. Wykop T C L-u jest. YouTube poza w obu. No więc tutaj zwycięstwo dla T C L-a. Może trochę wolniejszy, trochę już zgrzytać zaczyna. Przycinać to wypada lepiej. Gry. Testujemy gry. Asphalt dziewięć najpierw, na pierwszy ogień. Który będzie szybszy, który zachowa go w ramie? Zaraz się dowiecie. Motorola szybsza. No to trochę potrwa. Tak coś czuję, widząc po tym, co tu się dzieje. Musimy dać mu szansę. T C L-kowi. Nowa marka u nas na rynku, no ale widać, że no tym modelem to nie, zwo-, nie zwojują niestety za dużo. Nie no, bo to zaraz w ogóle przestanę dalej testować, bo to <laughs> nie ma sensu chyba. Dobra. Gdzie tu jest? O, tu są. Asphalt osiem. Ale może idźcie po herbatę, ewentualnie jakiś ten, wiadomo, tu już oczywiście Motorola szybsza. Może iść po jakiś popcorn. O, tutaj na razie nie. Jeszcze po popcorn chwila. Dobra. Temple Run dwa. No dobra. Aha, odpalił się, no spoko.
Motorola szybsza. Na Tycla czekaliśmy chwilę. Dobra. Subway Surfers nadchodzi. No i który? Który będzie szybszy? Motorola, no tak. Jej, co w tej grze chodzi w ogóle? Jakiś macie crew. Jej. Chciałem dziś ostatnio gdzieś chciał ode mnie pięćdziesiąt złotych, żebym za coś wydał w niej. Szok. Dead Trigger dwa. Według mnie jak już robić gry, szybsza Motorola. To już robić takie, za które się zapłaci, a nie żądać nie wiadomo jakich dziwnych płatności w grach, bo to w ogóle jest pay to win i te sprawy. Dramat. Powiedział Łucek. Asphalt Extreme. Czekamy. Jestem ciekaw, czy jak odpalę P U B G na T C L-u, to zdążę sobie zrobić herbatę. Czy mnie zaskoczy? Dobra. Unkilled. No tu na pewno można trochę w nosie podłubać będzie, czekając. Albo i nie. Coś mam dzisiaj za dobry humor. Jakieś cięte żarty mi wchodzą. Motka. No dobra. Czekamy sobie. Motorola ściszę, bo nam tutaj myśleć nie daje. Chociaż no nie było dramatu, no, no jest okej. Może ta pierwsza gra tak nas negatywnie nastroiła. I mamy, o sorry. Albo nie, nie, nie będzie, nie będzie, nie będziesz miał forów. Nie ma. Co on w ogóle? Ej, wyczyściłem pamięć. Dobra, no nieważne. Już nie będę powtarzał tego. Ten jest lepszy, koniec. No. Lepiej wypadł. Nie będę, na... nie chcę mi się tego drugi raz odpalać, wybaczcie. Naprawdę, to jest zbyt wolne, żeby na to czekać, więc no... Bo jak coś, to wybierzcie ten. Tyle. Odnośnie jednego i drugiego są playlisty porównania z nimi smartfonami, dzwonek, subskrypcja, komentarz tutaj, playlisty tutaj. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!